Za nami kolejne występy na żywo pełne niespodzianek.
Ta osoba pomogła Szymonowi wejść w świat tańca. Dzień dobry, Agnieszko.
Tancerze wkroczyli na znacznie wyższy poziom.
Świetnie zrzuciłeś ten pancerz. To było bardzo czyste.
Gościem specjalnym najbliższego odcinka będzie Michał Piróg. You Can Dance, po prostu tańcz. Na żywo w środę o 20:55 w TVN.
Tata zamiast ze stresem walczy z ekspresem. Hokus pokus i wyczaruje mu uśmiech. Na szczęście teraz codziennie bierze Magne B6 Forte, lek o wielkiej mocy, który pomaga zamienić zestresowanego tatę w uśmiechniętego.
To nie magia, to Magne B6 Forte z najwyższą dawką magnezu.
Redukuje stres, potwierdzone przez naukę i tatę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Już w ten wtorek wpadaj na wtorkowy kubełek KFC za 19,99. Zamów swój ulubiony kubełek pełen chrupiących stripsów, hot wingsów i nóżek kurczaka za 19,99. Już w ten wtorek tylko w KFC.
Chcecie coś do jedzenia?
A zrobisz kanapki z tym pysznym serem z Mlekowity?
Z cheddarem?
Ser cheddar z Mlekowity. Twoja mleczna droga do smakowitości.
Andrea Bocelli, ikona światowej sceny, muzyczny fenomen, legenda, która porusza serca. 6 czerwca Enea Stadion Poznań, 8 czerwca Tarczyński Arena Wrocław. Bilety dostępne na biletserwis.pl. Na niezapomniane wieczory z włoskim tenorem zaprasza agencja Prestige MJM.
Każdego dnia chcę czuć się pewnie. Szukając swojego rytmu, wybieram to, co daje mi komfort. Bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem dla naturalnej odporności skóry. Codziennie naturalnie pewna.
I woke up this morning asking myself, what do I wear to look like a local? That could work. Zalando.
W twojej głowie po Allegrze podczas godzin szczytu.
Świetnie, alergia, korek. Zaraz jeszcze wjedzie zmęczenie.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę.
No oczywiście, droga jest prosta, kiedy mamy Allegrę.
Bo Allegra nie zaburza koncentracji, więc możesz po niej siąść za kierownicą. Allegra działa szybko i przynosi ulgę w alergii aż do 24 godzin. Allegra to oczywisty wybór. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czekamy na twój plan, tak. Zostaw wszystko nam. O, tak. Zrobisz to z Obi, bo z Obi wszystko proste.
Nic cię nie powstrzyma.
Zrobisz to z Obi!
Nic cię nie powstrzyma dzięki naszym wspaniałym wiosennym ofertom.
Dokładnie tak. Teraz w Obi 20% rabatu na ponad 300 donic, a do tego super okazje do twojego ogrodu w atrakcyjnych cenach. Z aplikacją Hej Obi jeszcze więcej promocji.
Jutro o 19:45 The Traitors Zdrajcy, a o 21:25 The Traitors Arena.
Wiesz, że coś nas łączy.
Tak?
Jak myślisz co?
Wiek nie.
Ja też jestem pisarzem.
Okej, dobrze, no ja też jestem w telewizji, tak?
Dlatego nazywamy siebie pisarzami.
Nie, ty nazywasz siebie pisarzem.
Nie czujesz, jaką mam do ciebie sympatię i słabość?
Nie.
Ale przychodzisz do mojego programu? Przecież ja cię zmiażdżę.
Nie, wiesz co, ja myślałam, że przychodzę na swój roast, ale potem się okazało, że to był twój roast. Dziękuję, Szczepan.
Kuba Wojewódzki. Nowy odcinek we wtorek o 20:55 w TVN. Legendarni skoczkowie znów rywalizują.
Powracamy, by wyrównać rachunki.
Martin Schmidt, Thomas Morgenstern, Gregor Schlierenzauer, Andreas Goldberger i Adam Małysz zmierzą się w Zakopanem. Gwiazdy poprowadzą swoje drużyny do walki, jakiej jeszcze nie widzieliście.
Skoki, jakich dotąd nie było.
Przed nami najbardziej precyzyjne zawody w historii. Red Bull Skoki w punkt. W sobotę 5 kwietnia o 15:40 w TVN.
Lewandowski się skończył. The end.
Vit Isotonic Drink. Be a legend.
Warto cierpliwie czekać na to, co jest w życiu najcenniejsze. Bycie razem, wspólne chwile. Życie jest pełne pięknych momentów. Celebrujmy ważne dla Was chwile. Wspólnie. Bytom.
It's me.
La fiesta que tenía con mi birra de esperado. Le escribí a mis amigos que vienen de Curazao, que hace tiempo conocí, pero es que se me había olvidado. Así que wow, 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 wow,
Włosy tracili mój dziadek i tata, ale ja nie tracę kontroli. Wybrałem piankę Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn. Nie spływa i trzyma się mocno, tak jak moje włosy. Z pianką zaczynam i kończę każdy dzień. I włosy też wzmacniam pianką. Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn to lek w wygodnej piance. 4 miesiące stosowania to 4 razy więcej włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Minoxidil dla mężczyzn od Doppelherz.
Wymienię wahacz, klocki, tarcze.
Fachowa naprawa, ekstra zysk. Nowy sezon Wojny samochodowe. 2 odcinki. Jutro o 12 w TVN Turbo.
Odkryj Somersby Light. Light. Aż 30% mniej kalorii i 100% smaku. Teraz nowość. Somersby Light Blueberry and Lemon. Light i takie pyszne. Spróbuj.
Bebilon Junior 3 po pierwszym roku życia z immunokompozycją. To unikalna kompozycja składników dopasowana do rosnących potrzeb dziecka po pierwszym roku życia. Wspiera odporność, rozwój mózgu i rozwój poznawczy. Bebilon Junior 3.
Stwórz swoją własną rutynę pielęgnacji z Nivea Cellular. Odkryj serum wzbogacone o kwas hialuronowy, bakuchiol, witaminę C i SPF 50. Świetne solo, genialne razem. Łącz bezpiecznie. Nivea Cellular Serum. Skóra dla pewności siebie. Nivea dla skóry.